Witam Państwa, Jan Bodakowski, a moim gościem jest pan Marcin Dybowski, lider Ruchu Kontroli Wyborów. Witam, panie Marcinie.
Kłaniam się serdecznie. Dzień dobry panu.
Panie Marcinie, co zagraża wyborom? Czy coś zagraża wyborom, którą mają się odbyć za parę miesięcy?
Są różne zagrożenia, przede wszystkim związane z cyfryzacją, z przechowywaniem danych. Można powiedzieć, chociażby stoimy teraz wobec zupełnie nowych wyzwań związanych z od dawna postulowaną sprawą przez Ruch Kontroli Wyborów, mianowicie od 4 sierpnia istnieje tak zwany Centralny Rejestr Wyborców. To polega na tym, że wreszcie zniknęły te bardzo często falsyfikowane spisy wyborców gminne, gdzie po prostu każda gmina miała często jeszcze w dodatku w swoim własnym jakimś tam podsystemie przechowywane dane wyborców i bardzo często była sytuacja tego rodzaju, że na listach mieliśmy osoby zmarłe, za które mogli bezkarnie oddawać głosy ci członkowie komisji wyborczych, którzy byli podstawieni i którzy po prostu za te osoby wiedzieli, że mogą się podpisać i tych kart wyborczych mogli dosypywać tyle, ile po prostu przewidziano, by zaważyć na jakimś wyniku wyborczym. To bardzo istotne było szczególnie przy wyborach samorządowych, gdzie bardzo często o tym, kto zostanie radnym, a kto nie, decyduje często jeden nawet głos, dwa, trzy głosy. Więc został stworzony Centralny Rejestr Wyborczy, który to rejestr opiera się w tej chwili na numerze PESEL. Ale no to rodzi dalsze pytania, które oczywiście zadaje Ruch Kontroli Wyborów, mianowicie no i co się wydarzy na przykład, jeśli Centralny Rejestr Wyborców będzie udostępniony na przykład w takim mieście stołecznym Warszawa, a pan Trzaskowski na przykład postanowi, że co z tego, że ma Centralny Rejestr Wyborców, on sobie wydrukuje swój rejestr wyborców, tylko z pozoru wyglądający na ten wydrukowany z Centralnego Rejestru Wyborców. Jakie Państwowa Komisja Wyborcza przewiduje sposoby, by komitety wyborcze miały pewność, że te ostateczne listy wyborcze, które zostaną wyłożone w dniu wyborów, opierają się faktycznie na Centralnym Rejestrze Wyborców, a nie na tym, co sobie wydrukuje, prawda, prezydent Łodzi albo Gdańska, czy w Trójmieście, czy dajmy na to w różnych innych miastach wielkich. Otóż na razie nie widzimy jako Ruch Kontroli Wyborów takiego zabezpieczenia, które by było jakby no, na tyle wiarygodne, byśmy wiedzieli, że te listy wyborcze wyłożone na przykład przez pana Trzaskowskiego w dniu wyborów rzeczywiście są listami wyborców generowanymi z Centralnego Rejestru Wyborców. Jak zwykle ci, którzy zmieniają prawo wyborcze, robią pewne rzeczy niestety po łebkach i robią to na takiej właśnie zasadzie, że coś tam słyszeli, wiedzą o jakichś postulatach ruchu kontroli wyborów, ale ostatecznie bez konsultacji z ruchem kontroli wyborów albo traktując z buta ruch kontroli wyborów, po prostu robią coś niestety nie do końca dokładnie. Więc to jest bardzo rzecz jakoś i denerwująca, i w jakiś sposób deprymująca, no bo dlaczego, jeśli jakieś pomysły są realizowane, które zostały zgłoszone przez ruch kontroli wyborów, to później po prostu to jest realizowane byle jak i w gruncie rzeczy nie wiadomo, tak jak powiedziałem, no nie ma żadnej na razie gwarancji, jakie ostatecznie zostaną wyłożone listy wyborców, szczególnie że w kodeksie wyborczym, mimo naszego apelowania wieloletniego jako ruch kontroli wyborów, nie został zmieniony ten punkt ustawy o wyborach, który mówi o tym, że obwodowe komisje wyborcze mogą otrzymać listy wyborców dopiero na dzień przed wyborami. Jest to zupełnie absurdalny przepis, ponieważ listy wyborców muszą już być gotowe. W innym punkcie kodeksu wyborczego jest wyraźnie powiedziane, że listy wyborcze muszą być gotowe na 21 dni przed wyborami. Więc jeśli te listy wyborcze istnieją już i muszą być gotowe, oczywiście tam mogą się zmienić w jakichś drobnych rzeczach, dlatego, bo ktoś na przykład może przysłać, może się zameldować, może przysłać jakiś dokument, który spowoduje, że zostanie dopisany do tej listy wyborców, ale skoro na 21 dni przed wyborami musi to już być gotowe w na tym najniższym szczeblu, to dlaczego członkowie obwodowych komisji wyborczych nie mogą na 21 dni przed wyborami po prostu najnormalniej w świecie w siedzibie, dajmy na to tam, gdzie te listy wyborcze są gotowe, przychodzić i sprawdzać ulica po ulicy, czy tam rzeczywiście nie ma tych cudów nad listami, jakie na przykład rejestrowaliśmy bardzo często w zeszłych latach. Chociażby na przykład przypomnę, że w Łodzi sposobem na fałszowanie wyborów jest umieszczenie na przykład list tych samych wyborców pod literką M, czyli na ulicy na przykład Mickiewicza, ale także i pod literką A jako Adama Mickiewicza. I ci, którzy wiedzą, po prostu na przykład rano przychodzą i ustawiają się w kolejce na M, otrzymują kartę wyborczą i oddają głos, a po południu, kiedy jest inny skład komisji lub oni się spodziewają, że jest inny skład komisji, przychodzą, ustawiają się w kolejce na literę A i w ten sposób oddają głos podwójnie, tak? Więc dlaczego nasze apele o to, by od lat, tak jak mówię, od lat zgłaszane apele, by ten przepis kodeksu wyborczego zmienić, że nie może być takiej sytuacji, że dopiero na dzień przed wyborami obwodowe komisje wyborcze mogą skontrolować listy wyborcze. No wiadomo, że na dzień przed wyborami to jest za mało czasu. Więc tutaj na przykład jest bardzo duży problem właśnie obiegu tej dokumentacji tych list wyborczych. No a także i bardzo duży problem jest taki, mianowicie wprowadzenia tej aplikacji mObywatel, gdzie już poprzednie lata wykazały, że nikt w komisji wyborczej nie ma czasu na dokładne sprawdzenie legitymowania się przez ludzi tam machającym przed oczami komórką. Nie ma czasu, gdy na przykład stoi 20 osób w kolejce do pobrania karty wyborczej i to bardzo powierzchownie jest sprawdzane. I chodzi nie o to, że ktoś będzie hakował mObywatela, tylko najnormalniej w świecie może zwykło podrobić taką udającą mObywatela aplikację, wpisując sobie dowolne dane, jeśli wie, kto na przykład tego dnia głosować nie będzie, a zna jego PESEL. A kim są ci, którzy znają nasze PESEL-e i nasze adresy zamieszkania? No to są ci, którzy właśnie są operatorami tych sieci komórkowych. A przypomnę, że są to absolutnie wrogie państwa, takie jak Niemcy, którzy mówią bardzo często o tym, że chcą wpłynąć na wynik wyborów w Polsce, bo posiadają Niemcy w swoich rękach T-Mobile'a, a więc mają wszystkie dane tych osób, które podpisały z nimi umowę, mogą śledzić bezpośrednio w czasie rzeczywistym, gdzie kto się znajduje w dniu wyborów, wiedzą, ilu Polaków siedzi na robotach na przykład w Niemczech, gdzieś tam na budowie i doskonale wiedzą, że ten człowiek za nic w świecie nie pojedzie do Polski i nie będzie głosował tego dnia, skoro tego dnia po prostu siedzi w Niemczech i pracuje. W związku z tym zupełnie spokojnie jego danymi można się posłużyć i wystarczy podrobić aplikację, a to jest bardzo łatwe, dlatego, bo tam raptem tylko flaga polska powiewa, a można zostawić swoje zdjęcie i w każdej sytuacji sobie wpisać te dane tej osoby głosującej i po prostu machnąć taką komórką przed oczyma tego członka obwodowej komisji wyborczej, który nie ma czasu na to, żeby to dokładnie sprawdzić. Więc na przykład to jest bardzo duży problem i też jest milczenie ze strony i ministra cyfryzacji, który nas zresztą jako Ruch Kontroli Wyborów okłamał, ponieważ on obiecywał nam, kiedy podnosiliśmy tego typu problemy na komisjach sejmowych i zgłaszaliśmy mu bezpośrednio, to osobiście mnie zapewniał, że tutaj takiego zagrożenia nie ma, dlatego bo zostanie wprowadzone takie rozporządzenie, które będzie mówiło o tym, że nie można się będzie posługiwać w dniu wyborów właśnie mObywatelem. No ale pan minister cyfryzacji Janusz Cieszyński nie po raz pierwszy opinię publiczną oszukiwał i oszukał, więc no niestety nie mamy tutaj żadnej gwarancji. A to, że jest bardzo duże niebezpieczeństwo, no to chyba świadczy także i to, że ze Stanów Zjednoczonych, jak to na chwilkę tylko podały media, w Polsce zjawiło się przedstawicielstwo Stanów Zjednoczonych, które ma pomóc w właśnie zabezpieczeniu bezpieczeństwa systemu wyborczego w Polsce. Więc to też jest wielki znak zapytania, jak to jest z tym bezpieczeństwem wyborów, skoro sami Amerykanie tutaj swoich fachowców przysłali, żeby pomóc Polsce w zabezpieczeniu wyborów. No i na czym to zabezpieczenie będzie wyglądało? Czy to będzie wyglądało tak jak w sfałszowanych po raz wtóry wyborach w Stanach Zjednoczonych, gdzie także służby takie jak FBI no, są oskarżane przez opozycję, szczególnie tutaj przez zwolenników Donalda Trumpa i przedstawiane są dowody na to właśnie, w jaki sposób były sfałszowane wybory. Więc no tutaj też mnie dziwi, że komitety wyborcze, czy potencjalnie komitety wyborcze, bo jeszcze termin wyborów nie został ogłoszony, ale że te partie polityczne w ogóle nie zgłaszają zapytań czy to do ambasady amerykańskiej, czy do rządu polskiego, czy do Państwowej Komisji Wyborczej, co to za ekipa przyjechała ze Stanów Zjednoczonych, na czym ma polegać ich zabezpieczanie przejrzystości polskich wyborów. No skoro sami Amerykanie się fatygują, to znaczy, że coś jest na rzeczy, nie mówiąc o tym, że i w poprzednich wyborach, przypomnę, premier Morawiecki za każdym razem, gdy zbliżał się termin wyborów, ogłaszał bardzo wysoki poziom właśnie niebezpieczeństwa w cyberprzestrzeni polskiej. Więc to są rzeczy bardzo poważne, które niestety nie są, jak widać, poważnie traktowane przez najważniejsze partie polityczne, które już dzisiaj wiemy, że przekroczyć mają 5% próg wyborczy.
O to właśnie chciałem się zapytać, dopytam się, czy są jakieś partie polityczne albo przynajmniej jacyś politycy w tych partiach politycznych, którzy wspierają te postulaty podnoszone przez Ruch Kontroli Wyborów. Mamy teraz takie trzy główne partie: PiS, PO, Konfederację, jest także ta Hołownia z PSL-em. Czy któryś z polityków z tych partii są zainteresowani tymi postulatami, które podnosi Ruch Kontroli Wyborów?
No to jest tak, jest to jak zwykle taka zupełnie śmieszna, kuriozalna sytuacja, w której okazuje się, że politycy, którzy są wybierani na skutek stosowania takich, a nie innych zasad, czy takich, a nie innych zapisów w prawie wyborczym, no po prostu zachowują się zupełnie tak, jakby im w ogóle nie zależało na tym, by ten cały proces był transparentny i by ten cały proces był jakby możliwy do skontrolowania przez społeczeństwo. Zupełnie tak, jakby kompletnie było im to obojętne i trudno już mówić naprawdę o jakiejś naiwności, może należałoby prędzej mówić o głupocie, a nawet można by było być może mówić o tym, że pewne rzeczy są być może właśnie ustalane z góry i stają się jakimś tajnym porozumieniem pomiędzy tymi siłami, skoro tym politykom nie zależy na tym, by właśnie ten system wyborczy był taki, w którym nie można sfałszować lub też fałszowanie jest w miarę ograniczone. To jest dla nas Wielki znak zapytania od wielu, wielu lat. Jak to się dzieje, że wysyłamy powiadomienia do kancelarii prezydenta, wysyłamy powiadomienia do najważniejszych partii politycznych, czy rozmawiam osobiście z ludźmi zarówno które znam z opozycji, którzy są związani na przykład z Konfederacją, a wcześniej jeszcze z innymi partiami, które teraz wchodzą w skład Konfederacji, albo rozmawiam osobiście z ludźmi, których znam jeszcze z lat 80., czyli z podziemia antykomunistycznego, z ludźmi związanymi z obozem władzy, a wcześniej na przykład z obozem, kiedy byli w opozycji. I ci ludzie po prostu zupełnie powierzchownie traktują te alarmowanie o tym, co należy poprawić w prawie wyborczym. A z drugiej strony jest sytuacja tego rodzaju, że czy to na opozycji, czy udając, że są opozycją, czy ci udający, że rządzą, powołują w tej chwili jakieś swoje własne ciała, które mają zapewnić to, że od nich ludzie wejdą w skład obwodowych komisji wyborczych. Z tym, że problem nie polega na tym, że będzie się miało matołów lub ludzi niedoinformowanych, ludzi, którzy nie wiedzą, czego pilnować, będzie się miało w składzie obwodowych komisji wyborczych, bo to, że ktoś na przykład będzie mężem zaufania i teraz sowicie opłacanym i przyjdzie na przykład tylko na godzinę albo na dwie, albo nawet i na 10 godzin i będzie udawał, że pilnuje, a tak naprawdę nie będzie wiedział, na co zwracać uwagę i wystarczy, że on na 10 minut albo na nawet parę minut wyjdzie tylko do toalety albo wyjdzie na chwilę, pójdzie na mszę świętą jeszcze w dodatku, ogłaszając to wszem i wobec, więc ci, którzy chcą sfałszować wybory, wiedzą, że tego kogoś nie będzie przez godzinę co najmniej, prawda? No to co z tego, że ci ludzie zostaną wprowadzeni w skład obwodowych komisji wyborczych, kiedy po prostu ci ludzie się zachowają nieprzytomnie, nie będą nawet wiedzieć, czego pilnować. Więc podstawową sprawą to jest odpowiednie szkolenie i te szkolenie tylko i wyłącznie zapewnia ruch kontroli wyborów, czyli ruch, który się sprawdził w 2015 roku. Przypomnę, że wtedy miał wygrać pan Komorowski, prawda, i w ogóle wszystkie sondaże wskazywały, jak bardzo te sfałszowane zostaną wybory, bo zwycięstwo miało odnieść właśnie ta późniejsza Targowica, a później okazało się wtedy, kiedy żeśmy oddolnie społecznie zorganizowali na całą Polskę sieć właśnie takiej kontroli i okazało się, że wybory absolutnie miały inny wynik, tak? Więc tutaj po prostu my wiemy, czego pilnować, my wiemy, na co zwracać uwagę, my po prostu nie wierzymy żadnej ze stron tego procesu wyborczego i chcemy wszystko kontrolować. No więc jeśli się weźmie pod uwagę, że Komitety wyborcze nie mają na nic w gruncie rzeczy wpływu na kontrolę bardzo ważnych procesów, chociażby drukowania kart wyboru, dystrybucji kart wyborczych, czy właśnie list wyborczych, no to co z tego, że tam ci ludzie pójdą?
Nie. Panie Marcinie, niestety już nasz czas się skończył. Wszystkich, którzy chcieliby się włączyć w pracę Ruchu Kontroli Wyborów, zachęcamy do zapoznania się ze stroną internetową czy Facebookiem. Tam można prawidłowo kontrolować proces wyborczy, żeby nie było jakichś nadużyć.
Może ja powiem, jaka to jest strona. To jest RKW, stowarzyszenie rkw.org.
Dobrze, bardzo dziękujemy. Naszym dzisiejszym gościem był pan Marcin Dybowski z Ruchu Kontroli Wyborów. Ja Państwu też dziękuję, Jan Bodakowski.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od 30 lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. Pupilkarma.pl. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Ultrapur. Skuteczna izolacja poddaszy. Polecam Oskar Pfeiffer.
Firma handlowa Rafał Karp to partner polskich rolników zapewniający optymalne ceny i pełną obsługę skupu i sprzedaży zboża. Skontaktuj się z nami.
Firma Colton, polski producent pomp ciepła i ekologicznych kotłów z certyfikatem na dofinansowanie. Sprawdź nas na www.colton.pl.
Soczysta śliwka w czekoladzie. Tylko tyle. I aż tyle. Prosty skład, w którym się zakochasz. Tylko od firmy Gibar.
Polecam ogólnopolską sieć pizzerii 105. Dołącz do nas na 105.pl. Zapraszam. Bożydar Iwanow.